Czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z War Selection. Gramy kolejnego rankeda 1 na 1, ale tym razem sytuacja jest troszeczkę inna, ponieważ pograłem kilka rankedów. Chciałem sobie zgodnie z zaleceniami jednego z was, zresztą no zalecenia takie dosyć oczywiste, ale jednak no warte jakby przypomnienia, zgodnie właśnie z tym, no jakby War Selection jest matchmaking. Matchmaking, który sprawiał, że na samym początku, grając mało w rankedy, trafiałem po prostu na bardzo początkujących graczy. No i niestety to psuło ogólnie, że tak powiem, odcinki. Ciężko było nagrać jakiś sensowny odcinek ze względu właśnie na fakt, że no poziom był nie za wysoki, no i ogólnie to się dosyć ciężko jakby, wiecie, nagrywało. No nie jest nic ciekawego jakby bić przeciwnika, który praktycznie nie stawia oporu, albo który po 40 minutach, gdzie praktycznie nie było walki, wychodzi, tak jak to było w ostatnim odcinku. Jeżeli nie widzieliście, no to polecam zerknąć, bo mimo wszystko jest to dosyć pouczające doświadczenie. I z tego względu właśnie pograłem parę rankedów i stwierdziłem, że spróbujemy wbić top 100. Zagrałem z 6 gier z rzędu, wygrałem, później przegrałem jedną i stwierdziłem, że to jest dobry moment, od którego można zacząć nagrywać, bo to oznacza, że to wreszcie będzie jakieś wyzwanie. No problem polega zasadniczo na tym, że nagrałem rzeczywiście ten odcinek po tym zwycięstwie, ale niestety on się w zasadzie nie nagrał, bo to był, no, znowu wystąpił, ja ostatnio przestawiłem sobie monitory i znowu wystąpił ten błąd w Nvidia Shadowplay, który się bardzo często pojawia właśnie z tym, że nie zbiera właściwego monitora i nagrałem po prostu pusty drugi ekran. Więc no niestety. Co ciekawe, pojedynek był nie dość, że niesamowicie ciekawy z jednej strony, to jeszcze na wysokim poziomie dosyć, jak na moje, że tak powiem, progi póki co, ponieważ dostałem za tego gościa, którego pokonałem, 52 punkty. To jest naprawdę sporo, więc no z całą pewnością był to przeciwnik godny. I działo się naprawdę, naprawdę bardzo fajnie w tym starciu, więc no cóż, no wielka szkoda, że ono się ostatecznie nie nagrało, ale liczę na to, że to starcie także będzie emocjonujące. Zobaczymy, zobaczymy, ale na to właśnie liczę. Co więcej, mam aktualnie 228 punktów, więc jestem całkiem blisko top 100, bo top 100 się zaczyna od 300 z kawałkiem i nagrywam te odcinki na zaś, więc bardzo możliwe, że w pewnym momencie po prostu nie będę miał czasu za bardzo na nagrywanie, więc po prostu będę wrzucał to, co mam i dlatego właśnie teraz nagrywam troszeczkę odcinków właśnie na zaś. Postawmy areny tutaj. No i cóż, no i zobaczymy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie i to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o takie jakby ogłoszenie. Mam nadzieję, że to się nagra normalnie, bez żadnych, wiecie, problemów. Wiecie co, ja podejdę jednak tutaj, postawię domek, bo tego nie wyskautowałem miejsca, powinienem, wydaje mi się, więc no tak.
Tak, i idziemy na początku w procarzy. Ja ostatnio zazwyczaj idę właśnie w procarzy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj ja mam generalnie mało drewna na początek, więc wydaje mi się, że dobrym miejscem byłoby, żeby tu postawić magazyn. Dobrym pomysłem byłoby, żeby tu postawić magazyn. To jest dobry spot do zbierania drewna. No i zobaczymy, co się tam później jeszcze wydarzy. Ok. Postawimy jeszcze jeden domek. Tam możliwe, że w ogóle nie ma przejścia. No więc tak wygląda sytuacja. Spróbujemy powalczyć o top 100. Nie zależy mi na tym jakoś bardzo, powiem wam szczerze. O nie. O nie. <laughs> Ale mamut się nie zorientował, że ktoś tuż za nim praktycznie w jego tyłku buduje dom. No ale no okej, dobrze, to dobrze się nie zorientował. Okej, tu widzę, że areny drugiej postawić nie mogę, więc postawię po prostu w tym miejscu. Jeden chłop jest bezrobotny, dobra, cofnijmy go tutaj do drewna. Dobra, weźmy tych chłopaków wszystkich. A reszta niech zbiera to. I czy ja teraz wszystko robię tak, jak należy? To jest pytanie. W sumie tutaj można było walnąć świątynię, dopiero teraz przyszło mi do głowy. To by było idealne miejsce na świątynię, patrzcie na to, no ale trudno już w tej chwili. Postawimy... Nie tu. Postawimy świątynię w tym miejscu, też nie jest głupie miejsce. Wydaje mi się. I zaczniemy powoli rekrutować procarzy. No może bez przesady. <laughs> Trochę procarzy. Dobra, jak skończy budować to, to wyślemy go tutaj, niech zbuduje kilka kolejnych domków. No i zobaczymy, co tam się wydarzy ciekawego lub nieciekawego. Mamy procarza. Co ten mój scout robi? O, w ogóle wrogi scout go goni, okej. Nie wiem, czy to będzie wyzwanie. Nie wiem, poprzednia bitwa to było naprawdę duże wyzwanie. Bardzo żałuję, że ona się nie nagrała. Ona była bardzo fajna. Naprawdę była mega fajna. Tam walka na kilku dosłownie frontach się toczyła. Patrzcie na to, oni się blobują. No, to jest straszne z tymi chłopami w War Selection, że oni po prostu nie wiedzą, co robią. Naprawdę. Dobra, trzeba te domki dostawić, chłopaki, bo tu coś się odwaliło i chłop, który miał to budować, on zrezygnował z pracy. Więc no... Dobra, chłopów nam starczy, musimy paru procarzy zrobić. I tech, tech, tech. No i tygrys tu się jeszcze na mnie rzucił. No już wiadomo, dlaczego tamten chłop nie ukończył. Nie ukończył roboty. No dobra, czyli w takim razie z domków nici. Czy dobra, to postawimy tutaj ze dwa tak roboczo. Dobra, dobra. Okej, scout dotarł generalnie do celu. Kończy mi się żarcie, więc to jest już właściwy moment, żeby się... Aha, tutaj też nie zbudowali tego jednak, no dobra.
Ewentualnie gdzieś z wody można by, ale tu na wodzie nie bardzo widzę jakieś żarcie, które można by zbierać. Tych małych rybek nie ma tu za wiele. Okej, no szkoda. Można by mamuta w sumie ubić. A tu krowy też są, które można by ubić zasadniczo. Zróbmy tego mamuta. Zróbmy tego mamuta. Zaraz się tu tech zrobi. Okej, tu się już skończyło wszystko, więc idziemy zbierać. Dobra, kończymy też produkcję na razie procarzy, bo potrzebujemy żarcia do techa. No to pójdzie ładniej. Tu się postawi magazyn i będzie akurat. A myślałem, że... O, nawet mi chłop nie zginął. Tylko kurde, mi się zrobił tech dokładnie w tym samym momencie. No tak niefortunnie troszeczkę. Nie mam żarcia. No, ostatnio cierpię na problem z żarciem, powiem wam szczerze. W każdej grze praktycznie. Za późno robię chyba świątynię i dlatego mam... No właśnie, zbudujcie najpierw to. I dlatego mam później te problemy. Dobra. Jak wygląda sytuacja? On też tu ma mamuta, ale on go nie zrobił na razie. Dobra, więc to jest dobre miejsce dla skauta. Okej, Azja. Azja, już widzę baraki pobudowane, stajnie. Są jacyś procarze. Dobra, zbierajcie tego mamuta, zbierajcie. My tymczasem robimy więcej chłopów. Okej, jego chłopi nic nie robią, to jest dobry znak, z całą pewnością. Czy mamy drewno, żeby ulepszyć wszystko? Prawdopodobnie mamy. Poza arenami wojowników oczywiście. Oj, myślałem, że mi zginął. Kurde, szkoda, bo on też chce zrobić tego mamuta. O, szkoda, szkoda. No nic, trudno. Dobra, chłopaki, postawcie... Nie. Postawcie mi to tutaj. I zaraz zrobimy więcej procarzy. Także to na spokojnie. O, stawię wieżyczki. Może w techa z nim zagrać, kurczę? Zazwyczaj podjeżdżałem, ale jak on już stawia w tej chwili wieżyczki. Tu jest żelazo. Tutaj jakby zabrać mu to żelazo. Chociaż on ma tak samo żelazo w bazie, tak jak i ja, więc... No, to nie zadziała. To nie zadziała.
Już mamy supply block, więc musimy zrobić techa. Albo wiecie co, najpierw ulepszymy chłopów. Garstkę. Nie wszystkich. No szkoda, że straciłem tego skauta, to było głupie. Dobra, drewna mamy sporo, więc tutaj z tym przeżyjemy. Ale żarcie nam będzie niewątpliwie potrzebne. I tych później wyślemy też do drewna. No nie będę go chyba raszował, nie widzę w tym za bardzo sensu. I co ciekawe jeszcze, w poprzedniej rozgrywce pokonałem typa legionistami. To było, kurczę, to była tak epicka gra, no wielka szkoda, że to się nie udało tego nagrać. No ale trudno, dobra, robię cięcie, bo tu się na razie nic nie dzieje, się spotkamy, jak się coś zacznie dziać. Okej, wysłałem procarzy na mały rekonesans i rzeczywiście coś tu ciekawego znalazłem. Jest tu całkiem sporo chłopa, szczerze mówiąc. On tu buduje mur. Okej, to sprawia, że w sumie nabieram ochoty na dojechanie go. W ogóle nie zbuduję chyba tego muru. Zobaczymy. Dobra, no wieżyczka już mi tutaj, już mi trochę życie utrudni. Ale dlaczego on w tym miejscu buduje mur? On chyba w ten sposób chce go pociągnąć. Dobra, męczymy jeszcze tych chłopów. Męczymy, męczymy, męczymy. Gdzie oni są? Dobra. I wiecie co? Zrobię mieczyk i ja go spróbuję dojechać legionistami. Bardzo rzadko to robię. Prawie nigdy. Aktualnie. Ale ja bym to spróbował. Dobra, chłopów nie zacząłem znowu tego. Mamy przystań. Zrobimy jeszcze dwa okręty. Tylko czy tu są jakieś w ogóle... Są. Jakieś rybencje. Weźmy tego chłopa. Niech walnie wieżyczkę tutaj. On buduje dalej mur. Nie wiem, jak sobie legioniści poradzą z murem, szczerze mówiąc, bo jeżeli on zbuduje ten, a on zbuduje ten mur na stówę. Ale wiecie co, ja postawię tutaj wieżyczkę i tutaj spróbuję zbierać drewno i się po prostu przekopię przez to. W ten sposób to zrobimy. Więc weźmy więcej tych chłopa. No ja bym go naprawdę tymi legionistami dojechał. Mamy mnóstwo drewna w tej chwili. Mamy całkiem sporo żelaza. Tutaj też już coś tam postawiłem. No zaryzykowałbym. Legioniści rzadko się zdarzają, więc teraz ludzie rzadko się ich spodziewają w ten sposób. Tylko że tu nie ma gdzie postawić, kurde, tego. Aj, no to już psuje cały plan.
Wiecie co? Inaczej. Zniszczymy tą wieżyczkę. Walnij najpierw tu magazyn i później wieżyczkę walnij tutaj. I my się przekopiemy przez to. Tylko że to nam nic nie da, jeżeli on pociągnie mur dotąd. Dobra, no mniejsza o to, zobaczymy. Dawajcie, chłopaki. W razie co, wiecie, po prostu żelazo sobie pozbieramy stąd i tyle. Legioniści. Nie szermierze, legioniści. Robimy ich dużo i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, on dotąd ciągnie ten mur. Dobra, nieważne, olać chłopa, nie? Już trudno. Trudno. Postawmy magazyn tutaj i zbieramy dalej. Chłopów robimy więcej, bo to drewno może się mimo wszystko skończyć. Tutaj dwie łódki nam sobie pływają, bardzo dobrze. Zróbmy tego decha, mamy dużo drewna. Tylko boję się też, że jakiś supply block nas tutaj dopadnie. Postawmy kilka domków w ten sposób. I dalej kilka domków w ten sposób. Dobra, pierwsi legioniści się zrobili. Możemy w kuźni nawet zrobić jakieś ulepszenia. Obrażenia broni tnącej. Bardzo dobrze. O kurde. To nic. On tu coś buduje dalej, bo jakaś wieżyczka tu stanęła. Kurde, no może być ciężko się przez to przebić. A jakby? Jest plan. Mam plan, patrzcie na to. Jakby się wziąć tutaj, zdesantować, zrobić jakieś małe okręty i się tam, kurde, zdesantować hordą legionistów. Czy to nie byłoby piękne? I cały ten chiński mur poszedłby... No, wiecie, gdzie by poszedł, nie? W zasadzie mur nigdzie, no bo mury jakby nie mają w zwyczaju chodzić, ale naprawdę sprawimy, że ten pójdzie i to daleko. Dobrze, bardzo dobrze. Tylko że my już mamy w tym momencie supply block, więc tak, robimy średniowiecze w Europie Wschodniej. Przeżyjemy ten supply block. Tutaj dwie wieżyczki stoją, dostawimy jeszcze jedną nawet. Jeszcze jedną. I dojedziemy hordą legionistów. Ja tu wiecie co nawet nie, w sumie bez sensu. Nie ma sensu, żeby oni szli tu taki kawał drogi. Więc weźmiemy tych chłopów dwóch. To oni walnęli tutaj jednak te dwie wieżyczki. To nas dużo nie będzie kosztowało. Zrobimy do pancerza ulepszenie także.
Coś czuję, że ten desant może zaboleć. On ma tutaj świątynię gdzieś mniej więcej. Rzecz w tym, że to jest tak jak tutaj. Jeżeli ja się przeprawię i wysiądę w tym miejscu, to będę miał jeszcze kawał drogi do przejścia, więc nie wiem, to będzie ciężkie do zrobienia mimo wszystko. Ale on może mieć dużo produkcji i całego syfu tutaj na linii frontu, bo patrzcie, tutaj tego wcale jakoś strasznie dużo nie ma. On na tym bajorku w ogóle łowi ryby, no okej. Bo mapy są symetryczne, o tym przypomnę. Dobra, no póki tech się robi, to ja się rozłączam, bo tutaj nic szczególnego się raczej nie wydarzy. Dobra, on mnie tu cały czas tymi włócznikami dojeżdża, jak tu próbuję coś robić. Rzecz w tym, że nie uciekłem tymi chłopami, bo on automatycznie mi przyleciał tutaj tymi włóczniami, więc no tego nie chcę. Ilu mam chłopów? 74, to jest dobra ilość w sumie. Jak na ten etap, więc nie jest źle, nie jest źle. Zaraz dojdą kolejni legioniści, zrobimy łódki. Nie wiem, czy to jest w stanie się ulepszyć w galery. W sumie zrobię dwa te okręty. W ostateczności załadujemy się na nie i się przerzucimy tym, co mamy. Jeżeli, okej, robią się kolejni legioniści, bo tam dwóch chłopów straciłem. Dobra, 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 mamy 12. Jest strasznie późno na legionistów, jest 22 minuta. Ale może się nie będzie ich spodziewał, no nie wiem, zobaczymy. Tylko że jak będzie miał z kolei średniowiecze, to to mi nic nie da kompletnie. A coś czuję, że będzie miał średniowiecze. No nic, no nic, już trudno. Jest jak jest. Najwyżej go zharasujemy po prostu odrobinę i tyle. Okej, tu jesteśmy bezpieczni na razie. On tu ma żelazo, pewnie zbiera. Tutaj też ma żelazo, nie widzę, żeby zbierał. Dobra. Do supply'a. Ulepszamy. Wszystkie domki od razu ulepszymy, w sumie dlaczego by nie. Ten magazyn tutaj potrzebny nie jest. To też możemy sobie ulepszyć. To też sobie ulepszymy. Ten magazyn też tu generalnie potrzebny nie jest. Postawimy jakiś tutaj magazyn. I dwie galery od razu. Dobra, ten magazyn. Za chwilę go wyburzymy, to już też nie jest jakby problem. Co tu więcej? No panowie, mieliście to budować. Ten chłop to nie wiem, co on robi. Nikt tego zapewne nie wie. Do zbiórki żelaza ulepszenie. Tych ulepszmy chłopaków. Postawmy magazyn w tym miejscu.
Supply block cały czas. No, nie wiem, nie wiem. Coś czuję, że to się średnio uda ze względu na to, że za późno po prostu przybędą ci legioniści. No ale już trudno. On tu naprawdę sporo zainwestował w obronę tego miejsca, więc no przerzucenie się okrętami wydaje się rozsądne. A czy będzie rozsądne, tego nie wiem. Weźmiemy jeszcze paru chłopa w zasadzie, nie? Okej, więcej legionistów. Dobrze, dobrze. Okej, żelazo się skończyło. Kolejne złoża powinniśmy mieć tutaj, chyba. A tu powinniśmy mieć... Chłopów robimy oczywiście. Na razie do drewna. Tak, tu jest kolejne złoże żelaza, dobrze. Nawet świetnie. Dobra, te galery. Okej, powolutku, pomalutku, no ale idą. Weźmiemy paru chłopa w sumie. Tak czy inaczej. Dobra. Ej, więcej legionistów. Ilu się załaduje na jedną galerę w sumie? Zobaczmy. Nie wiem, jaką one mają pojemność. Tu nie jest nic napisane za bardzo. No, załadowało się 8. Tutaj mamy 10 jeszcze dodatkowych. Dobra, przestańmy robić tych legionistów, bo to nam już w tym momencie dużo nie da. 3 galery zanim się zrobią, to wiecie, dużo czasu minie. Od razu ulepszymy łódki, ulepszymy wszystkich chłopów. Opcjonalnie, tych wyślemy frontem, a ci tutaj sobie popłyną drugą stroną. Nie, nie ma sensu, nie ma sensu. Dobra, ulepszamy od razu kuźnię w takim razie. Dobra, ładujemy się. Ciekawe, czy to cokolwiek podziała, szczerze mówiąc. Dobra, 4 nam zostało. Może być, może być. I płyniemy. A te chłopaki niech idą tutaj. Mogę robić od razu. Nie, nie mogę. Kuźnia się nie ulepszyła. Baraki się muszą ulepszyć. Magazyn jakiś. Te wieżyczki to tam pal diabli. Jesteśmy atakowani przez tygrysa. Naprawdę. Płyniemy. Zobaczymy. Gdzie najbliżej... Gdzie? No nie wiem, które miejsce jest najlepsze. No nie, nie ma za bardzo takiego miejsca, które byłoby korzystne mega, bo patrzcie, jak to jest odbicie, ja muszę i tak przez całą praktycznie mapę przejść, żeby się dostać mniej więcej do świątyni, chyba że on tą świątynię postawił gdzie indziej. Zobaczymy, przekonamy się. Robimy późne średniowiecze od razu i spróbujemy zagrać pod techa ewentualnie. Dobra, tu widzę już jakiegoś dzika. Dzikiego dzika. Zobaczymy, czy to się uda. Kurde, jak ten desant wypali, to ja po prostu nie wiem. No, tu ich wysać, no już. 16. To mało, to bardzo mało. Ale kto wie.
Może wystarczająco dużo. Ciekawe, czy on to widzi, nie? Tak się robi. Baraki ulepszone. A, nadchodzą, nadchodzą chłopaki. Na razie niczego nie atakuję. Idę prosto na świątynię. On może nawet tego nie zauważy. Jest. O, jest średniowiecze, cholera. Nie zniszczę świątyni w średniowieczu. Nie zniszczę co mogę. Rzeczy, które... No nie zniszczę. Wydaje mi się, że nie zadam zbyt dużych obrażeń świątyni w średniowieczu. Więc poniszczę domki. Pozabijam chłopów. Zawsze będzie supply blokowany, nie? Zawsze coś. Przynajmniej taki jest plan generalnie, nie? Żeby go supply blokować. <clears throat> Paru chłopów pozabijamy. Albo przynajmniej utrudnimy im robotę. No wiecie co? To nawet zadziałało. Kurde, <laughs> ta wieżyczka padła ostatecznie. Tam chłopi byli schowani w ogóle. Czy ja byłbym w stanie zniszczyć świątynię? Znaczy, no właśnie, główny budynek w sensie? Oni bił... Ej, ja mogłem próbować. Myślę, żeby się nie udało. To było za dużo chłopów dookoła. Co to jest? Czy to są strzelnica? Podwórze gospodarcze. Dobra, zniszczmy parę budynków jeszcze. Tak się robi. Okej, chłopaki, wiecie co? Tutaj walnijcie ten magazyn. No, duże straty to zadało, mimo wszystko. Mimo wszystko. Podwórze gospodarcze też proszę zniszczyć. Legioniści nadal są OP. I pytanie za 100 punktów, drogi kolego. Po cholerę ci ten mur. Po cholerę ci ten mur. On tu już słonie w ogóle miał.
Jakby na myśli chciał produkować słonie. No to jest właśnie to. Ja nie wiem, ja to praktycznie w każdym odcinku pojawia się element związany z murem. Z budowaniem muru przez w ogóle jakby bez sensu, nie? Znaczy, to miało jakiś tam sens, bo okej, on się tu ogrodził, ja tędy nie mogłem wejść. Ale no to mu nie przyszło do głowy, że ja się mogę zdesantować czymkolwiek tak naprawdę. Czym bym się tutaj nie zdesantował, nawet chłopami, jakbym się tutaj zdesantował, to byłby dla niego poważny kryzys, bo on nie miał nic, jeżeli chodzi o armię. Patrzcie, jeżeli chodzi o... On tutaj ma garstkę chłopów, którzy zbierają żelazo, tu jakiś słoń towarowy, no tutaj garstka chłopów, no tych łódek troszeczkę tu pływało. Ja mu wszystko praktycznie zniszczyłem z tego, co widzę. No masakra totalna. No i nie przyszło mu do głowy, że to jest bez sensu. Już nawet tutaj jakby pociągnął, to był ten mur troszeczkę krótszy, wydaje mi się. Ale to w dalszym ciągu za dużo nie... No mniejsza z tym, wyjdźmy do menu. Plus 10 punktów, jestem rozczarowany. Czyli to był po prostu dosyć początkujący gracz, więc nic dziwnego, że on takie błędy robi. No, 327 punktów potrzebne do wbicia top 100, ja w tym momencie mam 238, więc jeszcze okrągłe 100 punktów brakuje, żeby wbić 99 w zasadzie, nie okrągłe 100. 99 punktów jeszcze brakuje, więc no cóż, próbujemy dalej, walczymy dalej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tyle z mojej strony, widzimy się w następnym odcinku, do zobaczenia, czołem!